Powitać, powitać Państwa, ufu, z tej strony Piesełał, a tak jak widzicie, kolejny odcinek z gry Surviving the Aftermath. Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy to trochę inaczej, wiecie? Tak powiem wam, faktycznie, inaczej trochę to zrobimy. Z tego względu, iż e, no po prostu potrzebne są inne sprawy. Wiecie, o co mi chodzi? Mm, o to, żeby troszeczkę inna, inny system e, tutaj wprowadzić odcinkowy, żeby się uczyć inaczej, moi drodzy. O, na tym mi zależy głównie, żeby to w miarę inaczej wyglądało. Tak, myślę, że to będzie dobra sprawa. O, jeszcze ten. Bandyci przyszli. Niedobrze. Zdrowie, dwanaście zdrowia ma. No ale dobrze, moi drodzy. Yy... Gdzie tutaj mamy tą panią? O, na drugim końcu mapy. To ona dopiero idzie, idzie, dopiero.
All right.
Tutaj przyszli panowie. Ale dobrze, e, jak wiecie, chcę troszeczkę inaczej to zrobić, także więc szykujcie się na więcej od, e, odcinków takich bardziej montowanych. Dobrze, ale przechodząc do samej gry, widzę, że trochę dzisiaj mamy zabawy z wilkami na wstępie. Dzień czternasty, wilki przybyły. I jak widać, bardzo dobrze tutaj spuszcza, spuszczają łomot naszym ludziom.
Yes?
Że musi pani już specjalista uciekać. Dobra, pani specjalista niech ucieka.
Huh?
E, dobra.
Uh-huh.
Ten specjalista gdzieś tutaj się musi zająć tym teraz. O, tym. Bo tutaj mamy ludzi, tak? Tak sobie myślę, że najlepiej by było chyba jakbym grzejnik tutaj zainstalował, wiecie? Tak, tak, tak faktycznie. Grzejniczek byłby fajny. E, grzejnik dwadzieścia, dwadzieścia sześć prądu bierze.
Yes?
No dobrze. E, to, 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 dobra. Specjalista znowu musi się wycofać. Bo zostaje po tyłku od... Kurczę, tutaj gałganów. Eee, dobrze. Pora zrobić lekkie reformy. Tak jakby to rzec.
Huh?
Reformy są potrzebne, moi drodzy. Eee, zbadano.
E, dobrze, to moi drodzy, za chwilę się widzimy. Będę robił takie e, cięcia bezpowodowe, nie będę zapowiadał cięć czy coś. Będą to cięcia bezpowodowe, więc wiecie, jak to wygląda. Dobra, to, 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 to mamy. Okej, lecimy z zabawą nowym formatem w sumie systemu. Dobra, moi drodzy, jak y, widzicie, zebrałem naszą armię tutaj, żeby się rozprawiła z bandytami. Jest to pokaźna armia trzech ocaleńców i czterech specjalistów, specjalnie po to, aby tych delikwentów, takich tak zwanych delikwentów, no niezbyt przyjemnych dla nas. Gdzieś te oni krążyli. Tutaj krążą panowie. Chodźcie tu, przyjaciele. Zaraz was powitamy. Dobra, już jeden jest i zaraz drugi będzie leżeć. Dobra, teraz lecimy tutaj z wilkami, bo tutaj są kolejne wilki. Trzeba się z nimi rozprawić i to natychmiast. Dorasta April. O, fajnie, fajnie. Mamy dzień piętnasty. Jestem super fajnie. Kilka rzeczy brakuje yy, na budynkach. Dobra. No, się rozprawiają z wilkami. Dobra, fajnie. E, teraz ci tutaj nasi specjaliści mogą się rozprawiać ze zbieraniem po prostu mięsa. E, tak samo wybudowałem, tak jakby kolejną rzeczą jest wybudowanie nam farmy wodnej, która da nam o wiele więcej rybek niż dotychczas. Więc wiecie, o co mi chodzi. Coś, co nie musi być tak jakby, nie wiem, czy to musi być ogrzewane. Tak, musi być ogrzewane podczas burzy śnieżnej, tak jak myślałem. Ale to się da ogarnąć. Pyk, tutaj już zaplanujemy sobie budowę i takie tam inne rzeczy. Ale dobra, to, to, to mamy, fajnie, super ten. Okej. Tak samo widzicie, moi drodzy, dnia piętnastego pokazał się specjalista, zwerbuj za trzydzieści pięć mięsa. Oczywiście go zwerbujemy, im więcej specjalistów, tym lepiej, nawet jak to zwiadowca jest. To zawsze, ale to zawsze się przyda zwiadowca i specjalista, który nam pomoże zbierać no, materiały i takie inne rzeczy. Dobra, ee, okej. Mm, myślę tutaj nad jedzeniem i w ogóle tym systemem. E, moi drodzy, postanowiłem, że dam jeszcze jeden tak jakby tutaj Budynek strażników, więc to tak będzie w miarę, ale to w miarę dobrze. No i co, z, z priorytetu z, e, priorytet musimy narzucić na pewne rzeczy. Tak. E, dajemy priorytet na to, żeby wybudowali tutaj rzeczy i oczywiście ścieżeczka powstaje nam do elementów tutejszych. Ścieżka jest budowana, jak i zarazem ścieżka jest też gdzie indziej budowana, czyli ścieżynka leci nam tutaj, czyli do produkcji oleju na przyszłość. Tak, będzie słonecznik i będziemy tutaj mieli olej. No ale tak, głównym problem jest żywienie się, żywność. Głównym problemem naszym jest teraz żywność. Wiecie, jak to jest, jak to wygląda. No, muszę przyspieszyć czas, bo to wiadomo, bez przyspieszenia czasu dużo się nie zrobi. Postawiłem, moi drodzy, z dwie studnie. Teraz właśnie drugą kończę stawiać, bo potrzebujemy dużo, dużo jedzenia. Dużo wody też potrzebujemy. Mamy też transformatorki, więc jestem happy. Mamy tutaj transformator, że będzie się łączyć to z naszym separatorem magnetycznym, który wydobywa nam e, materiały. Tak, on tutaj wydobywa materiały i na spokojnie będzie sobie mógł to ogarnąć. E, naprawa. Nie wiem, czy mamy te komponenty. No, niepodłączenie jest za niska produkcja. Okej. A tutaj są szczurki sobie siedzą. O, będzie co wytępić.
How may I help you?
Dobrze.
Yes.
Yep.
Your command.
Proszę, możecie podejść. Moi koledzy podejdą i zaraz wyeliminują delikwentów szczurki.
Yep.
Tutaj e, też jest już transformatorek postawiony, tylko wiadomo, że zimno tutaj nie pozwala na pracę tych turbin wiatrowych. Ale tutaj ogarnąłem ten e, sposób w taki sposób, że e, dam prawdopodobnie tutaj z temperatury, bo koksownik jest najprostszą metodą. Wzmocniony koksownik jest inny, ale grzejnik. czterdzieści pięć, dwadzieścia i dwadzieścia, tak myślałem. Jest też grzejnik przemysłowo, który więcej ten, ale no wiecie. No nie chcę dawać, wolę koksownik. Dam ten koksownik i dokoptuję coś jeszcze, żeby prądu było wystarczająco. Oczywiście. Bo to różnie bywa, moi drodzy. A tutaj zaraz prawdopodobnie zostanie nam wybudowana ee, ta rzecz. No i mamy oczywiście dzień szesnasty. Tak, a zarazem farma wodna nam tutaj zaczyna produkować. Chociaż na razie to jest zamrożona ze względów paru. Ale zostanie zaraz to ogarnięte. No ale dobrze, przeniosę, przeniosę jeszcze stację recyklingową gdzieś. Bo potrzebujemy plastiku. Gdzieś ten plastik tutaj powinien być. O, plasticzek jest.
What you need?
Atakujemy szczury. No, dużo szczurów tam nie ma. No ale dobrze. E, zwe-, e, zbiorę teraz moją grupkę specjalistów i będą zbierać sobie mięsko.
Uh-huh. Command. Ready.
No, przyjaciele, truchło wilka. Jest to dużo mięsa, moi drodzy. Bardzo, bardzo dużo. E, też koksownik trzeba dać tutaj. To będą już cztery koksowniki. Z tego, co mi wiadomo, to będą już cztery koksowniki. E, mamy bardzo dobre zadowolenie. Moi ludzie nie narzekają na zadowolenie. Bardzo nie narzekają na zadowolenie. E, dobra. Także więc ogarniamy dalej nasz system. Dzień siedemnasty, moi drodzy, kochani. Mamy posterunek strażników. Zaczęliśmy, moi drodzy, od dnia czternastego, tak. Dzień czternasty. Zaczęliśmy. A zobaczymy, na którym skończymy de facto. Narodziła się nam w ogóle nowa osóbka. Tak, nowe dziecko mamy w kolonii, świeżo narodzone. Więc jestem z tego tytułu bardzo, ale to bardzo zadowolony. Chodzi nam tutaj koksownik, chodzą nam e, elektro, elektronika nam tu chodzi. Fabryka elektroniki już zostanie naprawiona. Niepodłączone sieci. Uuu, uuu, co tu się stanęło? Szczury nas zaatakowały.
Your orders?
Wszyscy do kolonii.
Uh-huh.
Your command?
All right.
Yep.
Uszkodzona fabryka elektroniki. Niedobrze, ona się pali. E, moi specjaliści muszą się nim zająć. Wy idziecie tam na pomór tego.
Yes?
Te nam atakują tutaj ten. Niedobrze. E, e, ochrona, ochrona, ochrona.
Uh-huh.
Dobra, ochrona. Oni atakują nas od tamtej mańki. Pyk. Pani... Państwo idą tam, na tamtą stronę. Pan idzie tu. Transformator nam zniszczą, a prawdopodobniej. Wiatraków nie mogą zniszczyć. Niech nie dosięgają wiatraków. Transformator nam zaraz dożrą jeden i drugi.
What's up?
Niedobrze, bardzo źle, bardzo źle. Już ochrona, idziesz tam.
Coś... O, czyli zginął ktoś. Aha, martwy kolonista umiera ze starości. Aha, to wystarczyło, że on umarł ze starości i się po prostu to zepsuło. Bo... Aha. Dobrze. Na razie to muszę tutaj naprawy wrzucić najwyższe obroty napraw. Jesteśmy bardzo ciężko oblegani. Także więc zobaczymy, co się stanie w dniu osiemnastym. Oczywiście, moi drodzy, straciliśmy jeden transformator, co mi się bardzo nie podoba. No teraz będzie trzeba to podłączyć znowu do sieci i zbudować kolejny transformator, bo oczywiście coś się zadziało i nie współpracowało nam tak, jak ma współpracować. E, wiecie, jak to jest, kurna bele. Mm, nienawidzę tego, jak to się tak gałgaństwo nie chce współpracować. E, budowa zakończona studni. Złapano przestępczynię. O! Ludzie doprowadzają przed twoje oblicze kobietę, przyłapano ją na pisaniu raportów o waszej kolonii, w których mówiła o liczbie ludzi, zasobach, obronie i tego typu rzeczach. Inni koloniści oskarżają o przekazywanie tych informacji bandytom, ale ona zaprzecza. Chciałam tylko sprowadzić tu innych ludzi, dać im znać, że jest tu. Zamknij ją w więzieniu, nie każ jej. Nie będę jej kazał. Nie ma żadnych twardych dowodów na jej winę, więc jedynym uczciwym rozwiązaniem jest wypuszczenie. Ta dziękuję, obiecuję waszą ostrożność w przyszłości. Opuszcza kolonię, a po chwili z obrzeży słychać e, bandytów kierujących się... Aha. Aha, dobra, nieważne.
Ready.
Chciałem dobrze, a jak zwykle wyszło źle.
Yes. Yep.
Yes.
I jeszcze się uczepili czegoś, czego się nie powinni uczepiać. Jeszcze transformatory zaczęło. O kurda. Eee, no to zła decyzja nas tutaj spotkała. Bardzo zła decyzja.
What's up?
Yes.
Specjaliści już tutaj się ogarniają.
Reporting in.
Mam tutaj specjalistów. Dobrze przygotowanych na takie sytuacje. Już?
We won the battle.
Wygraliśmy, dobra.
Your orders?
No szkoda, bo jednak zadowolenie nam tutaj strzeliło w papę, w dół.
What's up? Your command?
Dostali za swoje i dobrze, niech dostają.
Huh?
Do budowy. Tych poproszę naprawić jak najszybciej, bo ten się pali i za niedługo się zniszczy nam, a tego nie chcemy. No ale dobrze, czy tutaj mamy wszystko, co potrzebuję? Oczywiście, że nie. Nie ma wszystkiego, czego potrzeba. Ach, dzień osiemnasty był bardzo ciężkim dniem. Mamy siedemdziesiąt pięć dni generalnie na to wszystko i w ogóle. Żywności mamy dużo, więc możemy... E, następna uprawa.
Następna uprawa. Olej. Słoneczniki. Tak, bo potrzebujemy produkcję surowego oleju. A słoneczniki możemy wykorzystać na... Na co tam mogliśmy? Fabryka elektroniki. Rafineria gdzieś jest. Gdzieś tutaj znaleźliśmy rafinerię. O, właśnie. E, rafineria. Olej taki na paliwo. Oczywiście ja to potrzebuję prądu. To tak nie ma. Ile to potrzebuję? Zużycie energii trzydzieści. dwadzieścia generuje mały. Mały generuje dwadzieścia. Jest to masa, ale to masa energii, jaką potrzebuję to. Więc podzespołów będę musiał zrobić dużo. Bardzo dużo. To mamy tutaj fabrykę elektroniki i podzespoły są faktycznie tutaj przydatne. Tylko no wiecie jak to wygląda. Ale dobra, lecimy dalej. No jak widzicie tutaj kolejna chata drwala będzie stawiana, a zarazem, moi drodzy, przenosimy się do miejsca zwanego przepiękną, ale to przepiękną rzeczą. Tak zwaną produkcją. E, no wiadomo, słoneczników. One potrzebują na naprawę beton. I beton, dobra, tutaj ładnie. No tutaj ładnie to wygląda, bo one tylko mało prądu biorą. Jedną można zakosić i wziąć sobie z nich podzespoły. To taką jedną sobie zniszczymy i damy w miejscu zwanym e, rafineria. Tak, rafineria, to, to trzeba e, robić takie rzeczy. O, i jeszcze transformatorek nam wpadł w dniu dziewiętnastym, super. Elegancko. E, to może zacząć pracę, tak? Tak, leci już praca tutaj elegancko. Dobra, fajnie. Tutaj naprawa też poleci od razu. Podzespoły. Metalu mamy co nieco, dużo. Limit produkcji metalu to pięćset, dlatego jest. Wydają siedemdziesiąt, tutaj to jest automat, to jest plus. I lecimy z tym dalej. E, rezerwy prądu wyczerpane. Bilans sześćdziesiąt osiem. Uuu. Znaleźli coś błyszczącego. Uuu.
A group of colonists have found something extraordinary in the nearby forest.
Koloniści przynoszą z pobliskiego lasu coś niezwykłego. Piękna relikwia mieni się złotem w promieniach słońca. Koloniści są przekonani, że to szczęśliwy. Pozwól im świętować. Dobra. Aha. Ludzie przed nami. Okej, fajnie. Znowu po raz kolejny złego wyboru dokonałem. Jestem zagrzebiście zadowolony. Brakuje prądu. E, czego tam im brakuje? Bilans sześćdziesiąt coś.
O, i wrócił prąd. I znowu wywalił prąd. Znowu wrócił. I znowu wywalił. No tak, bo zapomniałem włączyć tutaj tego. Ale to co tutaj żre prąd? Nam. Tutaj jest, to jest, to jest. A to nie ma prądu, tak? Ile to trzydzieści je? czternaście, czternaście, no. To je bardzo dużo prądu. Dobra. E, prąd. pięćdziesiąt, czterdzieści, piętnaście. Duży panel. Proszę bardzo. E, trzydzieści, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, dziesięć. I magazyn. Anulujemy naprawy na razie. Musimy zbudować to, co wszystko tutaj potrzebujemy, bo nam będzie tak tutaj tykać i tykać. Dobra, niech zbudują. Także więc widzicie, że jest dosyć ciekawy dzień dwudziesty. Moi drodzy, jak widzicie, dzień dwudziesty pierwszy. Wybudowa, buduje, mamy w planie budowanie odzyskiwacza betonu. Tak, odzyskiwacz betonu jest tutaj planowany już. E, tutaj już zaczynają, no po prostu budowę tych materiałów, które potrzebne są. No i ogarniania tych rzeczy wszelkich, wszelakich. Tylko problem jest pewna sprawa. Nie mamy zbytnio elementów e, tutaj potrzebnych nam. Pudełko rozrywki, podzespołów. Tak, potrzebujemy podzespoły. Ale podzespoły, moi drodzy, uu, to jest problematyczna sprawa. Oj, bardzo problematyczna. Nie ma już ciężarówek chyba. Paliwa jest tutaj, ciężarówka, pudełko z rozrywki. E, tutaj są podzespoły, o.
Your command?
Wysyłamy ich po podzespoły. Dziękuję. Zakończenie budowy, zainfekowani koloniści i jeszcze infekcje doszły do tego. Super, elegancko. Francja, elegancja. Jestem bardzo zadowolony. Nie mamy tragarzy. Uff, będzie to bardzo ciekawy dzień. Ale mamy przynajmniej prądu więcej. Jupi-kajej. Mamy to, co potrzebujemy. Czyli produkcja metalu będzie szła na większą skalę. Separator magnetyczny. Okej, aha. No chorują ludzie, teraz będzie problem, bo chorować będą ludziska. A żeby to wszystko tutaj ogarnąć, będziemy musieli używać, no, trochę innych osób. Czy mamy tutaj jakąś stację, która nie potrzebuje ludzi? Nie. Nie potrzebuje to ludzi. E, sześciu zainfekowanych ludzi. Fajnie, super. Sadzenie, sadzenie rośnie. Wow. Zagrzebiście, fajnie, super. Dzień dwudziesty pierwszy, w sumie to już jest schyłek dnia dwudziestego pierwszego. Już nie ma prądu? Rezerwa. Koniec. Ginie w walce?
O nie.
All right.
Your orders, hmm?
Yes, reporting in.
Ale to oni nie podeszli, nie pomogli mu.
Yes.
Yep.
Nie zauważyłem, że zwiadowcy nam zatłukli. Kurda. Cholipka. Zginął mi specjalista. Mmm, bardzo źle. Śmierć specjalisty bardzo zła jest dla mnie. Bardzo, bardzo zła jest śmierć specjalisty. Nie fajnie. No ale dobrze, moi drodzy. Dzisiaj będziemy się kończyć na dniu dwudziestym pierwszym. Wiecie? Dzisiaj będzie koniec. No i dalej mamy problemy energetyczne. Bo to działa, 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 działa. No i prądu potem nie ma, tak? Bo to też potrzebuje trzydzieści energii. E, koniecznie przyda się muzyczna...
A colonist has an idea. He'd like to make an instrument, citing how music will surely lift the spirits around the colony.
E, zbuduj organy kościelne. Przychodzi do ciebie podekscytowany i mówi, że mogę zachęcić ludzi do wydajniejszej pracy, jeśli dasz mi jakiś materiał, zbuduję instrument i... Okej. Zro- mogę zrobić gitarę, bębny albo, o mój Boże, mogę zrobić organy kościelne. Błagam, zawsze chciałem mieć organy. Rób organy. trzydzieści pięć zadowolenia. No na koniec odcinka nie ma to jak niezłe zakończenie. No dobrze, moi drodzy, żegnając was w początku prawie dnia dwudziestego pierwszego. Życzę wam, e, w sumie żegnam was, trzymajcie się. Dobrego, wsp- najwspanialszego dzionka wam tam życzę. No i co, trzymajcie się do następnego i pożegnać was. Uf, uf. Pa, papatki.